Sprawy kanałowe. Ten filmik będzie trochę z dupy, dlatego że mam dwie niezależne od siebie sprawy kanałowe, które chciałbym wam wrzucić. Pierwsze są testy miniatur, które zaczął oferować YouTube. Chcę na ten temat się wypowiedzieć, a następnie przejdziemy do czegoś przyjemnego, czyli otwierania paczki od widza. Wiem, że kompletnie się to ze sobą nie łączy, ale nie chciałem wrzucać dwóch 3-minutowych filmów, więc macie takie nowinki z kanału. Raz na jakiś czas YouTube prowadzi nową funkcję i ostatnio wprowadził funkcję miniatur, właściwie testu miniatur, czyli mogę przeprowadzić sobie na dowolnym filmie test, w trakcie którego zostanie ocenione, która z moich miniatur, z tych, które wybrałem, jest najlepsza. Dajmy na to, tutaj wgrałem przykładowe miniatury. Co jakiś czas będzie wam zmieniać te miniatury, raz będzie ta, raz ta, raz ta i w tym momencie cały czas odczytuję, gdzie były najlepsze statystyki. Tak to przynajmniej w teorii działa. Poczekaj na rezultaty max 2 tygodnie, widzowie zobaczą zwycięską miniaturę. Wszystko bardzo pięknie, fajnie, jak wcisnę gotowe i potem zaakceptuję, to test się rozpocznie. I ja parę takich testów zrobiłem. Dziwi mnie to, pod jakim względem YouTube zaczął analizować te miniatury, bo jeśli wcisnę już sobie w gotowym teście wyświetl raport z testu, to okazuje się, że on w tych filmach porównuje udział w czasie oglądania po kliknięciu danej miniatury. Mówi o tym tak: zwycięska miniatura miała największy udział w czasie oglądania filmu, świetne miniatury nie tylko zachęcają widzów bla bla do kliknięcia, pomagają im też dowiedzieć się, o czym jest film, aby decyzja była świadoma, wiadomo, żeby nie byli debilami. I celują tutaj w to, żeby nie tylko widz kliknął, ale żeby też obejrzał jak najdłużej, żeby przynieść korzyść tobie i twoim widzom. I tak to w teorii ma działać. Jak widzicie, ja taki test sobie przeprowadziłem na Nine Soulsach, ktoś tam się dziwił, że co chwilę zmienia miniaturę, czy mnie w ogóle nie powaliło. To mniej więcej taki był tutaj powód, więc jeśli będziecie to widzieli, to znaczy, że korzystam z tej funkcji. Mogę jeszcze ten test przeprowadzać przez 2 tygodnie, cały czas tutaj żongluję tymi miniaturami i na bieżąco relacjonuje mi, jaki jest udział w czasie oglądania. I moim zdaniem to jest kompletnie bez sensu, bo z moich obserwacji wynika, że im mniej osób obejrzy film, tym większy faktycznie jest ten czas oglądania. Wynika to z tego, że właśnie wtedy oglądają tacy najbardziej zatwardziali widzowie, którzy już cię kojarzą, wiedzą, czego się spodziewać, przyzwyczaili się do ciebie, stali widzowie, fani, którzy chcą oglądać i oni wiedzą, że chcą oglądać. Ale ja właściwie za pomocą miniatury nie chcę trafić tylko do tych widzów, którzy wiedzą, że chcą oglądać moje filmy, tylko ja chcę jakkolwiek trafić do nowych widzów. Nawet jeśli widz zobaczy, powiedzmy, jakąś miniaturę i wyjdzie po pierwszej minucie oglądania, no to jest szansa, że potem mu zacznie mój kanał polecać ponownie na przykład i wpadnie na jakiś materiał, który już go bardziej zainteresuje, albo nawet jeśli to może za którymś razem się do mnie przekona. I to prowadzi do sytuacji, że YouTube mi tak naprawdę mówi za pomocą tego testu, która miniatura jest prawdopodobnie najgorsza, bo jeśli jest większy udział w czasie oglądania, to znaczy, że nowi widzowie nawet nie klikną, więc zostaną ci widzowie, którzy oglądają dłużej i udział w czasie oglądania wygląda lepiej. Tutaj chociażby jest miniatura, gdzie ja z daleka dokładnie nie widzę tej postaci, ona jest o wiele lepiej widoczna tutaj, dlatego jedną z tych miniatur na pewno wybiorę, a ma największy udział w czasie oglądania. Moim zdaniem to, co powinno być porównywane, to współczynnik klikalności oraz wyświetlenia w czasie. Na jakiej miniaturze najwięcej właśnie było nabijanych wyświetleń. Wiadomo, że to jeszcze od czasu zależy, kiedy było wyświetlane i tak dalej, ale taki test przydałby mi się o wiele bardziej niż to, ile średnio widzowie po kliknięciu obejrzeli film. Jeśli macie pomysł, czemu to tak działa, możecie mi wyjaśnić. Ja przyznam się, że do końca tego nie rozumiem. Mówię o tym, żebyście się nie dziwili, że są miniaturki tak często zmieniane. Chciałem wam wytłumaczyć, jak to działa, z czego to wynika. Ja lubię się bawić takimi rzeczami. Jeśli ktoś ma inne zdanie na ten temat, albo może mi to jakoś jeszcze inaczej wytłumaczyć, bo może ma większą wiedzę na ten temat ode mnie, to zachęcam do sekcji komentarzy. No i to tyle ode mnie w tej sprawie. Cześć, witajcie, tutaj Mangetsu i randomowo dostałem od widza paczkę. Postanowiłem, że ją tutaj z wami odpakuję i chciałem ci bardzo, Krystian, podziękować Bulgasali za to, że tutaj mi zrobiłeś prezent w czerwcu, mimo że mam we wrześniu urodziny. No i jak już zauważyłem, to musi być jakaś paczka z merchem, bo jest tutaj opis merchandising. Deutsche Post, Deutsche sobie szło. Sklepu nie kojarzę, więc niewiele mi to mówi, ale jeśli miałbym stawiać, tak tutaj widzicie, jest niespodzianka, jeśli miałbym stawiać, to będzie to jakiś rodzaj ubrania, dlatego że widz napisał mi właśnie ten, że w razie czego mam bić moją dziewczynę, znaczy nie bić mojej <laughs> dziewczyny. Napisał tyle, że spodziewam się, że ona może znać rozmiarówkę, chyba że się mylę i chodzi po prostu o wybór czegoś innego. No dobra, rozpakujmy to, zobaczmy, transport też nie był łaskawy, jest to dość lekka paczka, więc tym też się jakoś tam sugerowałem. Zobaczmy, co jest tutaj w środku. I uwaga, dam, dam, dam. O! I to jest siateczka kolejna. I kubek jeszcze, czyli faktycznie koszulinka Siegmeiera z Katariny, Cebulowego Rycerza. Akurat filmik o nim robiłem. Czyli faktycznie ubranko, koszulinka Siegmeiera z Katariny, więc jeśli zobaczycie mnie w takiej na ulicy, to będziecie wiedzieli, że to ja, będziecie mogli podbić. Siegmeier, cebulowy rycerz. O jest, jest. Szkoda tylko, że ma taką śmierć tragiczną ta postać, taką historię, ale sama koszulinka naprawdę fajnie wygląda. Ma napis, taką wstęgę u góry. W stylu, można powiedzieć, starożytno-średniowiecznym. I tutaj Siegmeierek. Może uda mi się jakoś bardziej rozłożyć, żebyście widzieli. O, i to jest z oficjalnego sklepu Dark Souls. Nawet tutaj jest nadruk. Obnate z Deutsche. Wszystko już się nagle wyjaśniło. Tak właśnie strzelałem, że będzie to koszulinka. Nie będę was oszukiwał, jest to jedna z moich ulubionych postaci z tej gry. Razem z Solerem, ale chyba każdy lubi sympatię właśnie tych postaci, więc bardzo ci dziękuję, Krystian, trafiłeś z tym. Ona jest taka bardziej taka... Ten nadruk jest taki, można powiedzieć, dwuwarstwowy, <laughs> żeby tę cebulkę dobrze było widać, cebulinka. Dobra. Czy będę wam pozował za modela? Chyba jednak nie.
No i poza tym to tutaj widzę wlepki, wlepka jest ze sklepu EMP, wakacyjne vibe tu były i kubek z Dark Souls, to też by mnie interesowało, bo co ja chcę, mimo że mam dużo kubków, to ja bardzo lubię pić kawusie codziennie, dwa razy piję, więc tutaj do mojej kolekcji merczowych kubków z chęcią przyjmę. I zobaczymy, jak wygląda kubek. O! Proszę bardzo, to jest kubek też z Zigmajera? Nie, Solera jest kubek tym razem. Już go tutaj biorę, nie będę go w opakowaniu pokazywał, chociaż też jest ognisko z Dark Souls pokazane tutaj. Może będzie widać? Widać, widać. I mamy kubeczek Praise the Sun! <laughs> Z pozą. Jeszcze zrobiony specjalnie, ale super. A tu jest znaczek z no, tego słońca, tego przymierza słońca. Właściwie ja chyba nawet do niego w serii nie dołączyłem, mi się wydaje, bo tam są jakieś warunki na multi, czy jakieś inne trzeba spełnić rzeczy, ale w każdym razie to jest to jego przymierze słoneczne i Praise the Sun, Solar of Astora. Także moi drodzy widzowie, wszyscy teraz pozę przyjmujemy. Temat logo Dark Souls. Ja jakoś jak widzę już to logo, to mi się od razu mokro robi. <laughs> Rozmiar trafiony, tematyka trafiona. Jeszcze raz dziękuję ci, Krystianie, Bulgasali, ty mój spieraku, ryjeczku, ty moja mordeczko. Już za chwilę sobie w tym kawkę jakąś zaparzę. No i mam nadzieję, że też taki mini unboxing wam się podobał. Jest wpyte.